Dziś w programie Polska bije kolejne rekordy. Przodujemy w rankingach, w tym jednym naprawdę zaskakującym. O co dokładnie chodzi? O mało wspominanych powodach do wielkiej dumy pomówimy już w pierwszym temacie. Wchodzi nowy, rewolucyjny system do komunikacji cyfrowej z urzędami, który będzie obowiązywał nas wszystkich. Jak na niego przejść oraz kto i od kiedy będzie zobowiązany z niego korzystać? Dokładnie przedstawimy co i jak w dalszej części materiału. I wreszcie zdarzyło się coś, co nie miało miejsca od wielu lat i wielu komentatorów mocno zaskoczyło. Prezydent Joe Biden przyjął z honorami chińskiego prezydenta Xi Jinpinga w San Francisco i zdarzył się cud. Nie obyło się jednak bez wielkiej wpadki. Zobaczcie na reakcję sekretarza stanu U S A Blinkena. Mamy co świętować. Pora, abyśmy my, Polacy, zaczęli chodzić z wysoko podniesionym czołem, bo mamy ku temu niemało powodów. Nie miną trzy minuty, a zdążę wymienić ich aż sześć. Ostatni jest najbardziej zaskakujący. Po pierwsze, przez ostatnie trzydzieści lat jesteśmy jednym z najlepiej rozwijających się państw na świecie i najszybciej rosnącą gospodarką nie tylko O E C D, ale także najszybciej rosnącą gospodarką w całej Europie. Jeśli z kolei spojrzymy na państwa średniej wielkości, to widać, że polskie P K B rosło przez dwadzieścia pięć lat najszybciej na świecie, osiągając średnio cztery i jedną dziesiątą procent rocznie i prześcigając takie potęgi jak Irlandia czy Singapur. Ale jest coś ważniejszego, co wynika z tego spektakularnego rozwoju. Według Międzynarodowego Funduszu Walutowego już za nieco ponad pięć lat, w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku, zarobkami zrównamy się z Japończykami. Za dziesięć lat zasobnością portfeli dogonimy Francuzów, Kanadyjczyków czy Brytyjczyków. A w dwa tysiące trzydziestym dziewiątym będziemy zarabiać tyle, co Niemcy. Czasy, w których inne nacje przyjeżdżają do nas, żeby sobie dorobić, zbliżają się wielkimi krokami. Może nie będą to Niemcy czy Belgowie, ale Węgrzy czy Rumuni już całkiem prawdopodobne, że tak. Jeśli spojrzymy natomiast na dane Eurostatu, to widać, że w Polsce w naukach ścisłych pracuje więcej kobiet niż w państwach zachodniej Europy lub nawet Skandynawii. Jak słusznie zauważył Marek Zmysłowski, jeśli mamy dużo wykształconych i dobrze zarabiających kobiet, to niesamowicie pozytywnie wpływa to na społeczeństwo, ponieważ dobrze zarabiająca, wykształcona kobieta raczej nie wyjdzie za lenia nieroba i bardziej prawdopodobne, że jej dzieci też będą wykształcone i dobrze zarabiające. Kolejnym wyróżniającym nas osiągnięciem jest coś, o czym rzadko się niestety mówi, a co jest szalenie ważne. Współczynnik Gini, który mierzy różnicę między bogatymi a biednymi w danym państwie, jest u nas również na bardzo dobrym poziomie. Współczynnik Gini świadczy o tym, że jesteśmy wyrównanym społeczeństwem, a struktura zarobkowa jest zdrowa. Państwa takie jak Ukraina czy Rosja, gdzie z jednej strony mamy niesamowicie bogatych oligarchów, a z drugiej wielu ludzi żyjących w ubóstwie, mają wysoki współczynnik Gini i jest to jeden z wielu powodów, dlaczego cieszę się, że urodziłem się w Polsce, a nie na przykład tam. Jeśli dalej uważasz, że jest to niewystarczająca ilość powodów do tego, żeby czuć się dumnym z tego, ile udało nam się ostatnio osiągnąć, to pora pochwalić się kolejną kwestią. Sprawdzając, ile mamy napaści na sto tysięcy mieszkańców, widać, że mamy poniżej dwóch takich przypadków na każde sto tysięcy osób. Dla porównania we Francji jest to dwadzieścia pięć, w Wielkiej Brytanii aż dziewięćdziesiąt dwa napady, a w uchodzącej do niedawna za bezpieczną Szwecji aż siedemdziesiąt. Pamiętam, jak dorastając na warszawskiej Pradze lat dziewięćdziesiątych łatwo było stracić telefon czy nowe sportowe buty. Szczerze przyznam, że nie tęsknię za tamtymi czasami i cieszę się, że dziś w większości przypadków możemy w naszych miastach czuć się bezpiecznie, czy to w dzień, czy w nocy. Oczywiście nie mówię, że u nas napady się nie zdarzają, natomiast są to zjawiska zdecydowanie rzadsze niż w dobrze rozwiniętych krajach Europy. Jeśli jesteś świadkiem stosowania przemocy, pamiętaj, żeby od razu zgłaszać to na policję. Reagujmy, kiedy życie lub zdrowie innych może zależeć od naszego działania. Nie pozwalajmy, żeby strach nas paraliżował. Ogólnie my, Polacy, słyniemy z tego, że potrafimy narzekać na to, jak u nas jest. Ja to trochę rozumiem. Przez wiele set lat faktycznie nie było na naszych ziemiach zbyt kolorowo i mogliśmy się do tego przyzwyczaić. Z jednej strony to dobre, bo wciąż wymagamy od siebie więcej, wciąż nie będąc usatysfakcjonowanymi z tego, jak jest. Z drugiej strony chyba pora, żebyśmy zaczęli bardziej doceniać, ile udało nam się osiągnąć i z tego, że żyjemy w takich, a nie innych czasach. Bo jeszcze nigdy w historii Polska nie była tak bogata, jak jest teraz i pierwszy raz mamy szansę zrównać się poziomem życia z Europą Zachodnią dzięki naszej pracowitości. Poczta Polska wprowadza game changera, jeśli chodzi o korespondencję. Choć pisma w tradycyjnej, papierowej formie wciąż będą funkcjonować, pojawiła się także wygodna, cyfrowa alternatywa, która jest przełomową usługą na miarę rozwoju bankowości internetowej i może być realizowana z poziomu Twojego smartfona. Chodzi o dwie usługi. Jedna służy do komunikowania się z podmiotami publicznymi, czyli na przykład ZUSem albo urzędami, a druga do komunikowania się z osobami fizycznymi czy firmami, ale w bardziej formalny niż maile sposób. Czyli jeszcze raz, rozdzielmy to sobie na samym początku. E-doręczenia dotyczą komunikacji z podmiotami publicznymi, Q-doręczenia dotyczą komunikacji pomiędzy podmiotami niepublicznymi, firmami, osobami fizycznymi. Jako pierwszą omówimy usługę doręczeń dotyczącą komunikacji z urzędami, czyli e-doręczenia. Obowiązek rejestracji i korzystania z e-doręczeń będą miały wszystkie podmioty publiczne oraz wszystkie firmy, zarówno spółki, jak i jednoosobowe działalności gospodarcze. Dokładne terminy podam w dalszej części, bo najpierw chciałem wyjaśnić, co to takiego i po co nam to w ogóle jest. Cyfryzacja przenika przez każdy aspekt naszego życia i ułatwia nam na przykład zakupy, składanie wniosków czy wystawianie recept. Muzyki słuchamy korzystając z serwisów streamingowych, a nie z płyty C D czy Walkmana. Tak samo naszą korespondencję z urzędami możemy już teraz prowadzić za sprawą e-doręczeń, których dostawcą jest Poczta Polska. E-doręczenia to usługa rejestrowanego doręczenia elektronicznego umożliwiająca prowadzenie wiążącej elektronicznej korespondencji. Oznacza to, że zamiast tradycyjnego papierowego listu pismo zostanie przesłane w formie cyfrowej na adres do doręczeń elektronicznych A D w przypadku komunikacji z podmiotami publicznymi za pośrednictwem publicznej usługi rejestrowanego doręczenia elektronicznego purde. Natomiast w komunikacji pomiędzy podmiotami niepublicznymi kwalifikowaną usługą rejestrowanego doręczenia elektronicznego są Q-doręczenia. Część z Was zastanawia się teraz pewnie, po co wprowadzać nowy system do wymiany korespondencji elektronicznej, skoro już mamy maile, z których korzystamy na co dzień. Otóż maile nie są wystarczające, a przynajmniej nie we wszystkich przypadkach. Nie spełniają wymogów formalnych, prawnych w przypadku wydawania decyzji administracyjnych, prowadzenia korespondencji z sądem, urzędem skarbowym czy jakimkolwiek innym podmiotem publicznym. Po pierwsze, w przypadku maila mamy spory problem z weryfikacją tożsamości nadawcy i odbiorcy. Nigdy nie jesteśmy do końca pewni, z kim tak naprawdę wymieniamy wiadomości. Oszuści podszywający się pod urzędy czy banki stali się prawdziwą zmorą naszych czasów. Nowa usługa wyeliminuje problem weryfikacji tożsamości obu wymieniających między sobą korespondencję stron. A wszystko dzięki A D E, które jest identyfikatorem korespondencji cyfrowej w Polsce, jak PESEL czy N I P. E-doręczenia zapewnią też jednoznaczne potwierdzenie czasu nadania i odbioru. To absolutna konieczność, jeśli chodzi o prowadzenie korespondencji z urzędami. Jeśli na odpowiedź mamy na przykład siedem dni, to kluczowe jest dokładne określenie, kiedy komunikat został do nas nadany, a kiedy przez nas odebrany. E-doręczenia potwierdzają kwalifikowanym znacznikiem czasu to i w jakim czasie na przykład nadał lub odebrał korespondencję. Następną ważną różnicą jest zapewnienie tajemnicy korespondencji. Korespondencja dotycząca naszej sprawy poufnej powinna funkcjonować w obrębie bardziej zaufanego i zamkniętego systemu teleinformatycznego, kontrolowanego przez poważne instytucje państwowe, a nie na mailu, którym logujemy się do Netflixa internetowego butiku czy setek innych serwisów i stron internetowych. Poza gwarancją spełnienia norm bezpieczeństwa i ochrony danych osobowych, e-doręczenia zapewniają integralność wiadomości w całym procesie, czyli Twoja korespondencja trafi do odbiorcy w niezmiennej formie. No i jest też kwestia aktualności naszego adresu mailowego. Skąd Urząd Skarbowy ma mieć pewność, że pismo, które do mnie wysyła na maila, którego podawałem w urzędzie sześć lat temu, do mnie dotrze? Mogło się tak przecież zdarzyć, że już od dawna z tego adresu nie korzystam i zwyczajnie w świecie zapomniałem o tym poinformować wszystkich ważnych instytucji publicznych. Żeby się przed tym ustrzec, zostaje nam nadane A D jako niepowtarzalny identyfikator do komunikacji elektronicznej. purde i Q-Doręczenia to usługi zaufania, jak na przykład podpis elektroniczny. Tak więc, jak sami widzicie, nie wszystko da się zrobić przy pomocy maila. Tu, gdzie do tej pory konieczny był listonosz i wasz podpis, pokwitowanie odbioru, teraz pojawia się nowoczesne narzędzie. Narzędzie, które umożliwia Wam odbieranie i nadawanie pism urzędowych z każdego miejsca na ziemi, nawet w trakcie wakacji na drugim końcu świata. Jak już na początku wspomniałem, wyznaczone są także obowiązkowe terminy założenia A D, czyli adresu doręczeń elektronicznych do e-doręczeń. Muszą założyć je wszystkie podmioty publiczne i wszystkie podmioty niepubliczne, czyli firmy i spółki. Natomiast obywatele mogą zakładać A D, ale nie muszą. Jeśli chodzi o podmioty niepubliczne, to swój adres doręczeń elektronicznych, czyli A D, będą musiały założyć wszystkie podmioty wpisujące się do C I D G po trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Czyli jeśli pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego założysz działalność gospodarczą, to będziesz musiał, musiała postarać się o A D. Podmioty wpisane do C I D G przed trzydziestym pierwszym grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ale które będą składały wniosek o zmianę między trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego piątego a trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego szóstego, też będą musiały założyć A D. A ogólnie to A D założyć będą musiały wszystkie podmioty wpisane do C I D G, zanim upłynie trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego szóstego. Żaden podmiot czy osoba fizyczna nie musi czekać i może dołączyć do systemu już teraz. Rejestrować się można już od dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jeśli chodzi o podmioty wpisane do K R S, to wszystkie wpisane do K R S po dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego również będą musiały założyć sobie A D. Podmioty wpisane do K R S przed dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego natomiast będą musiały uzyskać A D do dziesiątego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Natomiast zawody zaufania publicznego, na przykład notariusze, Będą musiały zarejestrować się w A D do dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jak to zrobić? Wystarczy wejść na tę stronę i wypełnić formularz. Wniosek o założenie A D kierowany jest do ministra właściwego do spraw informatyzacji. Dalej, na podstawie A D i informacji przekazanej przez ministra do Poczty Polskiej, zakładana jest skrzynka doręczeń, którą trzeba aktywować. Teraz uwaga! Przechodzimy do Q-doręczeń, które służą do komunikacji z podmiotami niepublicznymi. Tu również dostawcą jest Poczta Polska i tak jak poprzednio mamy takie same zalety, jeśli porównamy sobie Q-doręczenia do maila. Usługa zapewnia dowody do korespondencji. Tożsamość nadawcy i odbiorcy jest zawsze zweryfikowana, a dane osobowe chronione. Jest to tak samo usługa zaufania, a do tego kwalifikowana. Czyli przeszła dodatkowo audyt realizowany przez firmę zewnętrzną przy Komisji Europejskiej, jak inni dostawcy usług kwalifikowanych w Unii Europejskiej. Zresztą sami zobaczcie, czasami potrzebujemy wysłać coś w bardziej zaufanym trybie, na przykład do firmy. I wtedy właśnie, zamiast korzystać z tradycyjnego listu poleconego na poczcie u pani w okienku, możemy wygodnie i szybko zrobić to przez Q-doręczenie. Jak można zacząć korzystać z Q-doręczenia? Po pierwsze, trzeba posiadać A D powiązane z purde, czyli usługę w ramach e-doręczenia. Po drugie, należy posiadać aktywną S D, czyli skrzynkę doręczeń powiązaną z purde. Następnie musimy aktywować Q-doręczenia. Aby to zrobić, należy przejść do modułu usług dodatkowych, w skrzynkę doręczeń powiązanej z purde i zaakceptować regulamin oraz politykę świadczenia usługi. Wiem, że na pierwszy rzut oka wygląda to nieco skomplikowanie, ale uwierzcie mi, że jak poświęci się temu kilka minut, to będziecie się już po tym w miarę sprawnie poruszać. Koniec końców nic nie jest tak trudne, jak się z początku wydaje, jak się już za to zabierzemy. Kolejnym tematem jest coś, co nie miało miejsca od wielu, wielu lat i co wielu komentatorów po prostu zaskoczyło. Prezydent Joe Biden przyjął w San Francisco chińskiego prezydenta Xi Jinpinga, a w samym mieście wydarzył się cud. Ale od początku. Stany i Chiny od lat utrzymywały chłodne stosunki po tym, jak za administracji Trumpa U S A zaczęły wprowadzać ograniczenia w handlu z Pekinem, co miało ograniczyć wzrost konkurencyjnego mocarstwa. W pewnym momencie mówiło się już o wojnie handlowej, a sytuacja militarna między dwiema zwaśnionymi stronami stawała się coraz bardziej napięta, szczególnie wokół Tajwanu. W tym tygodniu nastąpiła odwilż w relacjach chińsko-amerykańskich, co może jak najbardziej cieszyć całą resztę świata. Nie ma chyba sensu tłumaczyć, dlaczego niekorzystnym dla nas zjawiskiem byłaby coraz bardziej narastająca rywalizacja między dwoma największymi mocarstwami. Prezydent Xi w swoim pięknym przemówieniu nazwał U S A przyjacielem i oznajmił, że Chiny nie planują z nikim o nic rywalizować i że życzą i sobie, i U S A dynamicznego rozwoju i że podobnego podejścia oczekuje w zamian. Amerykanie również wypowiadali się o Chinach w przyjaznym tonie Nie obyło się jednak bez sporej wpadki. Zapytany przez dziennikarza o to, czy uważa Xi za dyktatora, prezydent U S A zamiast odpowiedzieć wymijająco, odpowiedział, że tak, że uważa prezydenta Chin za komunistycznego dyktatora, co było oczywiście wielkim faux pas i uraziło stronę chińską. Państwowe chińskie media nazwały to nawet prowokacją. Sami zresztą zobaczcie na reakcję nieco bardziej świadomego niż obecnie Biden, sekretarza stanu U S A Tony'ego Blinkena.
Well, look, he is. I mean, he's a dictator in the sense that he.
No dobrze, ale jakie były dokładnie ustalenia na szczycie w San Francisco? Po pierwsze, Chińczycy obiecali, że ukrócą sprzedaż substratów do produkcji fentanylu. Meksykańskie kartele importujące fentanyl z Chin następnie zalewają nim Stany, czerpiąc z tego ogromne zyski i zamieniając amerykańskie miasta w zombieland. Idąc dalej, oba mocarstwa ustaliły też, że wznawiają między sobą komunikację w obszarze wojskowym. Jest to szalenie ważny krok w stabilizacji regionu Pacyfiku, ponieważ jeśli dojdzie do jakiegoś przypadkowego incydentu, to obie strony, rozmawiając ze sobą bezpośrednio i szybko, będą mogły łatwiej wyjaśnić, zanim dojdzie do niepotrzebnej eskalacji. I wreszcie kwestia Tajwanu, który Pekin planuje włączyć siłą do Chin kontynentalnych, na co za bardzo nie chcą pozwolić Amerykanie, którzy produkują tam najbardziej zaawansowane technologicznie chipy oraz którzy przy pomocy Tajwanu blokują chińską marynarkę. Chiny zapewniły, że nie będą w tej chwili eskalować napięć wokół Tajwanu, ale oczywiście nie rezygnują z pokojowego procesu włączenia zbuntowanej wyspy do obszaru swojego terytorium. Biden potwierdził, że popiera przyłączenie Tajwanu do Chin, ale w procesie demokratycznego głosowania, na co wiadomo, komunistyczny reżim nigdy się nie zgodzi. Natomiast jeśli chodzi o wielki cud, jaki spowodowała w San Francisco wizyta Xi Jinpinga, to spójrzcie, jak wyglądały tam ulice przed jego wizytą, a jak wyglądały w trakcie. Wszystko wróciło do normy i na ulicach San Francisco znowu zapanował porządek, czyli dało się uporać z problemem, potrzebne było tylko trochę chęci i ewentualny wstyd przed przywódcą sąsiedniego mocarstwa, w którym porządek jest największą świętością, a ulice są zawsze czyste. Szczerze mówiąc, już bardziej wierzę w to, że teraz amerykańsko-chińskie relacje będą opierały się na przyjaźni i współpracy, a nie rywalizacji, niż w to, że taki stan rzeczy na ulicach San Francisco, L A czy Filadelfii utrzyma się na dłużej. Dzięki za uwagę. Jeśli sądzisz, że te informacje okazały się dla Ciebie interesujące lub przydatne, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, a ja życzę dobrego dnia i do zobaczenia.